Tak, ja miałbym ze trzy nawet. Jonasz Jasnorzewski, T V P Info.
Aż trzy, to panie redaktorze z przyjemnością przyjmę zaproszenie do programu na żywo.
Aż trzy. Ale to jesteśmy chyba na żywo, przynajmniej w niektórych stacjach, tak mi się wydaje.
No, doświadczenie nie wykazuje.
Yy, tak.
Doświadczenie nie wykazuje zainteresowania telewizji reżimowej zwanej dla zmylenia przeciwnika publiczną naszymi konferencjami prasowymi. W każdym razie nie do tego stopnia, żebyście państwo byli łaskawi transmitować to.
Czy mogę zadać pytania?
Bardzo proszę, bardzo proszę, śmiało, panie redaktorze.
Czy... Panie pośle, politykę rolną chciałem zapytać, no bo z tego co rozumiem, jesteście panowie raczej przeciwni działalności Unii Europejskiej wobec polskiego rolnictwa, czy w ogóle rolnictwa, dokładania różnych obostrzeń, kontroli jakości, norm jakościowych i tak dalej.
Precz z Zielonym Ładem, precz z Niebieskim Ładem, precz z paktem migracyjnym, precz z tęczowym ładem, precz z podżeganiem do wojny.
Czyli rozumiem, że lepiej...
A tym wszystkim jest eurokołchoz.
Czyli rozumiem pierwsze, że lepiej, gdyby żywność była tańsza, no gdyby tych norm nie spełniała, ale za to być może mniej zdrowa, no bo nie spełniająca żadnych norm, to jest rzecz...
Pogubiłem się.
No bo jeżeli zdejmiemy jakiekolwiek obostrzenia z, z produkcji żywności, no to ona pewnie będzie tańsza, no bo jak nie trzeba spełnić wyśrubowanych norm, to będzie taniej.
Panie redaktorze, panie redaktorze, lepiej, po stokroć lepiej, żeby Polak był gospodarzem u siebie na swoim.
Pytanie, czy lepiej, no bo...
Po stokroć lepiej wie polski gospodarz, jak uprawiać ziemię, jak prowadzić działalność, którą prowadzili ojcowie i pradziadowie. I sama myśl, że urzędnicy eurokomuniści z Brukseli będą narzucać polskiemu rolnikowi to, w jakim standardzie ma na przykład hodować swoje zwierzęta. To tego, proszę pana, nawet za okupacji niemieckiej nie było. To nawet, nawet za drugiej wojny światowej w Generalnym Gubernatorstwie nie było tak, żeby każda, żeby każde bydlątko w zagrodzie musiało mieć niemiecki Ausweis.
Ale czy ewentualne obniżenie jakości nie byłoby problemem też?
A dzisiaj tak jest, więc bardzo proszę.
Jeszcze mogę, panie Grzegorzu? Chciałem jeszcze, panie redaktorze, dodać, że polskie rolnictwo, polskie płody rolne są od dziesiątek lat znane w Europie i na świecie z dobrej jakości. Wcale zniesienie norm nie doprowadziłoby do tego, co wiemy na przykładzie polskim, do tego, żeby polska, polska żywność była gorszej jakości. To jest nieprawda, to jest, to jest daleko posunięta, nieprawidłowa, fałszywa teza.
Okej, to w kontekście też tych norm i konkurowania ewentualnego z Ukrainą na przykład, czy są panowie prze...
Jakiego konkurowania? Tu nie ma żadnego, tu nie ma żadnego konkurowania.
No właśnie, czy, czy, są, czy, ale czy są panowie przekonani, że...
Tu jest nieuczciwa konkurencja, ponieważ polski rolnik jest dociskany wyśrubowanymi normami, których producent, notabene najczęściej nie Ukrainiec, tylko jakiś, jakaś globalna korporacja, która wykupiła tam ziemię i, i realizuje swój duży projekt i tych norm spełniać nie musi i nie zamierza.
Ale właśnie, czy waszym, czy waszym zdaniem uwolnienie żywności europejskiej od spełnienia tych norm Spowodowałoby, że byłaby ona bardziej konkurencyjna wobec tej ukraińskiej, no bo przecież koszty produkcji na Ukrainie są i tak, są i tak dużo niższe.
To nie jest wolna konkurencja. <laughs> Panie redaktorze, panie redaktorze, rozumiem, że, że przejawia pan taką, jakby to powiedzieć, zawodową naiwność na pokaz i mówi pan, że tu w ogóle jest jakaś konkurencja, w której ewentualnie moglibyśmy jeszcze wzmóc wysiłek, podnieść się na wyższy poziom i coś ugrać. Nie, to jest gra, w którą wygrać nie można. To jest konkurencja tak nieuczciwa, że polski rolnik ma zniknąć i widzimy to na wybranych przykładach. W Łódzkiem, w Łódzkiem, proszę pana, sąd wydał w ostatnim czasie wyrok nakładający na polskiego rolnika karę, jeśli mnie pamięć nie myli, powyżej stu tysięcy złotych za to, że, proszę pana, trzyma świnie. Tak? I to w większej ilości. I sąd wprawdzie stwierdza, że to nie jest nielegalne, nie jest nielegalne, ale ponieważ wieś straciła charakter rolniczy, to ten rolnik musi zapłacić wszystkim sąsiadom, którym powiedzmy walory swojskie, zapachowe i odgłosy sympatyczne chrumkania trzody chlewnej nie odpowiadają. Czy to jest świat, w którym chcemy żyć? Ja nie chcę żyć w takim świecie.
A panie pośle, to jeżeli to jest gra, w którą, w którą wygrać nie można, to czy zniesienie tych norm, zlikwidowanie wspólnej polityki rolnej spowoduje, że będzie w tę grę można wygrać?
Proszę pana, proszę pana, ja na początek chciałbym, żebyśmy mieli wspólną politykę rolną między sobą, między nami Polakami, żebyśmy trzymali sztamę, której trzymać nie można, jeśli rządzący przechodzą na stronę wroga, przechodzą na stronę przeciwnika. I rząd warszawski, warszawskie ministerstwa, zamiast reprezentować polskiego rolnika wobec świata zewnętrznego, czy to Ukrainy, czy to Argentyny, polskie ministerstwa zajmują się reprezentowaniem eurokomunistycznych rozwiązań i zarządzeń i narzucaniem ich polskim rolnikom. I to jest porządek, który należy odwrócić. Rząd w Warszawie powinien reprezentować Polaków wobec świata, a nie świat wobec Polski.
To ja chciałam jeszcze dopytać w takim razie o dzisiejszą inaugurację Małgorzata Gałka w Polsce dwadzieścia cztery. Po pierwsze, Ursula von der Leyen będzie w Warszawie, ale nie będzie między innymi przedstawiciela rządu węgierskiego, nie będzie też ambasadora, nie zostali oni zaproszeni przez władzę i przez polską prezydencję. Po drugie, mamy informację o tym także, że Komisja Europejska grozi, że jeżeli w ciągu sześćdziesięciu dni nie zostanie wydany Marcin Romanowski przez Węgry, to zostaną nałożone jakieś kary, sankcje, będzie też wniosek do Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej. Chciałabym, żebyście się panowie do tego
No i widzi pani sama, co to jest warte? Co wart jest dla Polski, dla Polaków, dla polskiego rolnika taki projekt, który okazuje się Że ma dla nas w ofercie sankcje, groźby, nękanie, tak, permanentne. Czy naprawdę Polacy nie mają dostatecznie dobrych tradycyjnie relacji z Węgrami, żeby je samemu pomyślnie układać i rozwiązywać nawet zaistniałe przejściowe problemy? Czy my potrzebujemy do tego pani von der Leyen i gróźb Komisji Europejskiej, żeby Warszawa mogła asertywnie i dyplomatycznie układać nasze relacje z bliższymi jednak niegdyś sąsiadami? Ja nie potrzebuję i w Polsce moich marzeń nie jest potrzebny taki czynnik zewnętrzny ingerujący w nasze swobodne relacje dyplomatyczne. Precz z Unią Europejską, precz z Eurokołchozem, precz z Eurokołchozową Radą Komisarzy Ludowych, którą nazywa się potocznie Komisją Europejską. Pani zwraca uwagę przecież na to, że to są ludzie, których nikt nie wybierał. Tu się dużo mówi o demokracji, ten frazes demokracji, ta mantra jest powtarzana i tu w Warszawie, i tam w Brukseli, a tymczasem straszą nas, łudzą i mamią i judzą do wojny ludzie, których nikt nie wybierał. Eurokołchozowa Rada Komisarzy Ludowych.
To jest jeszcze jeden wątek dotyczący organizacji tego nieformalnego szczytu. Podobno Polska zrezygnowała dlatego, że prezydent Andrzej Duda miałby witać oficjalnie gości. Wiemy o tym, że Antonio Costa, czyli szef Rady Europejskiej, przejął de facto organizację tego szczytu, którego hasłem ma być bezpieczeństwo.
No czy to nie żałosne, szanowna pani redaktor? To się samo komentuje, prawda? Jak się okazuje, Unia Europejska, rozmaite jej instancje w praktyce służą do rozgrywania spraw naszych wewnętrznych, antagonizowania Polaków i antagonizowania nas z naszymi bliższymi, jeśli nie bezpośrednimi sąsiadami, to partnerami politycznymi, to wielowiekowymi partnerami politycznymi.
A nasi rządzący zamiast dostrzegać ten, tą, ten, ten rozdźwięk pomiędzy Polską a ewentualnie jakimiś krajami, w tym przypadku Węgrami, nie dopuszczać do tego, przyłączają się do sugestii, do kierunku, które, który polski rząd powinien wykonywać jako instrukcję płynącą z Brukseli. My oczywiście jako Konfederacja uważamy, że politykę wektorową trzeba prowadzić, a nie politykę zgodną z interesem brukselskim, berlińskim czy jakimkolwiek innym, tylko polskim.
Tu jest Polska, polski interes narodowy, polska racja stanu, polski rolnik. Dlaczego? Dlatego, że my jesteśmy za bezpieczeństwem żywnościowym, bezpieczeństwem socjalnym, jesteśmy za bezpieczeństwem publicznym i w przestrzeni wewnętrznej, i w przestrzeni międzynarodowej. Unia Europejska pod przewodnictwem pani von der Leyen jest w tej chwili na antypodach tych wszystkich naszych priorytetowych, programowych potrzeb, ponieważ Ta polityka, którą transmituje się na Warszawę z Brukseli, sprowadza na nas raczej powszechne niebezpieczeństwo we wszystkich tych dziedzinach. Jeśli Zielony Ład, dialog <coughs> dialog strategiczny ma osiągnąć swoje wstępnie jasno zadeklarowane cele, to to jest ostateczne rozwiązanie kwestii polskiego rolnictwa i nie będzie w Polsce bezpieczeństwa żywnościowego. Jeśli polityka Unii Europejskiej podżegania do wojny ma być kontynuowana, to nie będzie w Polsce bezpiecznie, dlatego że z jednej strony będziemy mieli napływ imigrantów, którzy, których obecność, co jest po prostu faktem statystycznie już mierzalnym, drastycznie obniża bezpieczeństwo wewnętrzne. No i oczywiście groźba konfliktu międzynarodowego staje się coraz bardziej realna. To wszystko oznacza dzisiaj Unia Europejska i temu wszystkiemu Konfederacja się przeciwstawia. I przeciwstawia się nie od dzisiaj, nie od wczoraj, tylko właśnie na przestrzeni lat. Rolnicy widzieli nas na granicach, byliśmy razem z nimi, byliśmy na węzłach komunikacyjnych z branżą transportową.
Wtedy, kiedy jeszcze nie było to popularne.
Wtedy, kiedy jeszcze to nie było modne, wtedy, kiedy kamienie milowe u szyi Polaków zawieszał jeszcze Mateusz Morawiecki, a nie Donald Tusk, który teraz oczywiście tę politykę realizuje. Dziękujemy bardzo za uwagę. Z Nowym Rokiem. Wszystkiego dobrego.